Wojewoda Władysław Dajczak z roboczą wizytą na Uniwersytecie Zielonogórskim. Przedstawiciel rządu w województwie lubuskim spotkał się z rektorem profesorem Tadeuszem Kuczyńskim, aby porozmawiać o najważniejszych problemach, ale też wizji rozwoju największej uczelni akademickiej w regionie. Demografia, fuzja z P W S Z w Sulechowie, funkcjonowanie uczelni wyższych w kontekście planowanej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym, czy w końcu kierunek medyczny na uniwersytecie to podstawowe tematy, jakie pojawiły się podczas kilkudziesięciominutowego spotkania.
Rozmawialiśmy z panem rektorem o tych wszystkich problemach, które dotyczą perspektywy rozwoju uniwersytetu, perspektywa nowej ustawy o szkolnictwie wyższym, tego wszystkiego, co się wiąże z finansowaniem, ale też z tym, aby naszym młodym Lubuszanom, który, na których nam bardzo zależy, aby zostawali tutaj w, naszych, w naszym regionie, w Gorzowie, w Zielonej Górze, korzystali z oferty Uniwersytetu czy Akademii Gorzowskiej i żeby chcieli tutaj zostawać, bo póki co to jest tak, że ta, ten procent młodzieży studiującej tutaj u nas i zostającej jest dla nas niezadowalający. Chcielibyśmy, aby to było nie trzydzieści procent w mieście studiowania czy sześćdziesiąt procent w regionie, ale znacznie więcej.
Jak się okazuje, jednym z filarów, które mogą stanowić o szerokim polu współpracy dwóch lubuskich stolic, jest wielospecjalistyczny szpital wojewódzki w Gorzowie, który może zacieśniać współpracę z Zielonogórskim Szpitalem Klinicznym, wpływając tym samym na rozwój kierunku lekarskiego na U Z.
Spotkanie było bardzo ciekawe. Opowiedziałem panu wojewodzie trochę o, o naszych działaniach, działaniach naszej uczelni na forum uczelni polskich związanych z propozycjami założeń do ustawy dwa zero. Nie chcemy, żeby, żeby mniejsze uczelnie regionalne zostały w jakiś sposób pominięte, żeby były w gorszej sytuacji niż uczelnie w tradycyjnych ośrodkach akademickich. To jest jakby jedna sprawa. Myślę, że wszystko tutaj idzie w dobrym kierunku. No druga sprawa, oczywiście nie jesteśmy w stanie przeciwdziałać niżowi demograficznemu. Możemy tylko działać w taki sposób, że czynimy nasze studia bardziej atrakcyjnymi, że tworzymy nowe kierunki studiów. Jednym z, takim, z takich kierunków, na którym się bardzo mocno skoncentrowaliśmy, jest kierunek lekarski. Tutaj pan wojewoda był właśnie tym kierunkiem szczególnie zainteresowany. Wspólnie uważamy, że, że o kierunku lekarskim trzeba rozmawiać w kategoriach Zielona Góra Gorzów.
Władysław Dajczak zapowiedział, że ma w planach systematyczne spotkania z władzami zielonogórskiej uczelni oraz jest gotowy wspierać Uniwersytet Zielonogórski w ramach swoich prerogatyw i możliwości, jakie ma wojewoda.